Jacek Bartosiak do naszych polityków, zwłaszcza odwiedzających w tych dniach Waszyngton. Wygląda na to, że Ukraińcy złapali Amerykanów w wykroku, winny pośpiech Trumpa i ponaglone ustalenia z Rosją oraz relatywna słabość U S A i nie mają zamiaru się podporządkować planowi Trumpa na zakończenie wojny bez gwarancji, które obsłużyłyby przyszłą Ukrainę. Wygląda na to, że Amerykanie nie są w stanie tego na szybko na Kijowie wymusić. Wymuszając coś takiego dodatkowo Amerykanie łamią architekturę bezpieczeństwa w Europie i zapraszają do decydowania o niej Rosję. Co jest sprzeczne z naszym podstawowym interesem. Ukraińcy się stawiają, bo według naszych licznych kijowskich, choć oczywiście subiektywnych źródeł, uważają, że Amerykanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wbrew gromkim krzykom Vance'a i Trumpa nie mają lewarów na nich, jakie mieli w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwudziestym trzecim roku i z czasem przegrają z Kijowem przesilenie. Za taką twardą postawą stoi ponoć naród i armia ukraińska stojąca codziennie w polu oraz nowa ukraińska magnateria produkująca w nowym przemyśle wojskowym Ukrainy na potrzeby wojny. Ukraińcy ponoć nie boją się Amerykanów ani w kwestii amunicji, ani pieniędzy, mają wszystkiego na rok do przodu, ani Starlinka, ani obrotu dolarowego, obawiają się jedynie o to, że Amerykanie wymuszą na Polsce blokadę przepływów strategicznych z Europy przez Polskę na Ukrainę. To jedyny potężny lewar. Ukraina ugnie się, gdy Polska tak postąpi. Mam nadzieję, że polscy politycy nie podporządkują się U S A w razie takiego żądania Waszyngtonu.